Kolejny czwartek, kolejna recenzja. Cześć, siemanko, z tej strony Karol i kanał Dla Gentlemana. Cóż dzisiaj? Jak wiecie, ostatnimi czasy testowałem bardzo dużo pomad matowych, kremów, glinek i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dawno nie było mnie w sferze połysku i mocnego chwytu. Także dzisiaj złamiemy tą barierę i uderzymy w Shine Bright Like a Diamond. Dzisiaj na warsztat pod lupę bierzemy klasyczną wodną pomadę od australijskiej marki Uppercut, czyli Deluxe Pomade. Zapraszam Was na recenzję produktu. Uppercut, e, ostatni jaki testowałem, była to pomada Matte Pomade. Dziś będziemy testować inny, zupełnie inny biegun, jeśli chodzi o pomady, tak? Klasyczna wodna pomada. Zaczynam zawsze od zapachu, tak? Jaki mamy zapach Uppercut Deluxe Pomade? Nie ukrywam, <laughs> nie jest to jeden z moich faworytów, jeśli chodzi o zapachy. Oczywiście, jeśli ktoś lubi kokos, będzie spełniony w stu procentach. Ja to określam prosto. Są to kokosowe ciasteczka, które kiedyś w dzieciństwie mama kupowała e, na obiad, czy tam po obiedzie, tak, do kawy na niedzielę. E, I zawsze mi się tak kojarzą te ciasteczka właśnie z tym e, zapachem. Dla mnie zapach raczej in minus, nie lubię kokosa, ale jest to takie kokosowe ciasteczko. Z drugiej strony, jeśli on jest wyczuwalny, jest wyczuwalny tylko i wyłącznie z opakowania. Jeśli go zaaplikujemy na włosy, po piętnastu do dwudziestu minutach zapach zanika, więc no jako tako problem zapachowy znika. Jeśli ktoś lubi zapach kokosa, będzie w tym zapachu zakochany. Klasyczna pomada Uppercut Deluxe Pomade powinna mieć mocny chwyt i tworzyć tak zwany kask, czyli taką skorupę na włosach, tak? Ja bym ten chwyt jednak określił pomiędzy takim plastycznym, nie do końca plastycznym, ale jest możliwość przeczesania włosów ręką, zwróćcie uwagę, nawet jeśli one się zbiją w tą lekką skorupę, ale z drugiej strony też są sztywne, jak produkt już chwycili. Coś pomiędzy. Nie jest to klasyczny chwyt takiej mocnej pomady, bo na przykład Reuzel niebieski, Reuzel Blue bardzo mocniej, o wiele mocniej łapie włosy i moim zdaniem ten kask jest bardziej sztywny. Tutaj jest bardziej plastyczny. Ja bym go umieścił oczywiście jako chwyt mocny. Pomada cały dzień wytrzyma na włosach i utrzyma nam daną fryzurę przez wiele godzin. Na pewno będziemy z tego produktu zadowoleni. Konsystencja i aplikacja. Jak widzicie na tym filmie, no, wybieranie pomady z opakowania jest proste. Konsystencja pomady to taki ścięty kisiel, galaretka. Nie jest to typowa konsystencja klasycznej wodnej pomady, taka ścięta, zbita, mocna. Ona jest fajna, plastyczna, ale nie na tyle tępa, żeby wymagała mm, jakiejś siły przy rozcieraniu na dłoni. Zwróćcie uwagę, ja Wam teraz to zaprezentuję. Mam tutaj sobie pomadę. Proszę bardzo, ładnie mi ją zoomuję i Tak wybiera się ten produkt. Nie ma najmniejszego problemu, a jeśli chodzi o wprowadzenie we włosy, również nie będziecie się mieli o co martwić. Pomada elegancko, gładko wchodzi we włosy, oczywiście lekko, najlepiej lekko zwilżone, czyli taki towel dry, lekko przesuszone ręcznikiem. Wtedy wchodzimy z pomadą we włosy. Co zaznaczę? Tak jak już zaznaczyłem przy Matte Pomade, zaznaczę przy Deluxe Pomade. Trzeba szybko się zabierać za stylizację grzebienia. Po samej aplikacji szybka stylizacja fryzury i calutki dzień, bez najmniejszego problemu, osiem do dziesięciu godzin ten produkt będzie utrzymywał włosy na swoim miejscu i fryzurę taką, jaką rano sobie nadaliśmy. Chwyt omówiony, teraz przechodzimy do połysku, tak? Jeśli mowa o Deluxe Pomade, ja po moich testach, po moich odczuciach zaznaczyłbym, iż ten połysk w rzeczywistości jest średni, przechodzący w wysoki. Jeśli będziemy stylizować włosy delikatnie wilgotne, nakreślimy im kierunek grzebieniem i zostawimy tak, pomada zwiąże i zaschnie, na pewno uzyskamy wyższy połysk, niżeli będzie to na suche włosy, tak? Ale ogólnie rzecz biorąc, ja bym określił to, ten połysk jako średni, przechodzący czasami w wysoki. Naprawdę nie jest to, wiecie, choinka w grudniu, e, ale z drugiej strony, no na pewno nie jest to jakikolwiek mat, tak? Jest to średni połysk i mocny chwyt. Zmywalność produktu Uppercut Deluxe Pomade, już idąc ku końcowi recenzji, tak? Nie ma najmniejszego problemu ze zmyciem tego produktu. Wieczorny prysznic, woda, pierwsze zmycie, że tak powiem, zauważycie, że ta pomada dosłownie ścieka z włosów. Oczywiście nie oblepia nas, ale ścieka z włosów i nie pozostaje na włosach. Jeśli chcemy ją usunąć całkowicie z włosów, troszkę szamponu, jedno zmycie, po temacie, temat zamknięty. Także jeśli chodzi o kwestię zmywalności, ten produkt jest bardzo prosty i oczywiście ułatwia nam to no, codzienną, że tak powiem, pracę z nim, tak? Bo i wyjmowanie, i nakładanie, i ten połysk niewysoki, no może troszkę, mówię, odrzucać ten zapach, ale ja tylko i wyłącznie określam Wam moje indywidualnie upodobania. Kokos dla mnie to nie jest najlepszy wybór zapachowy, ja bym wolał tutaj coś bardziej, wiecie, klasycznego, nawet jakiś męski zapach typu perfumowany i tak dalej, koloński. No ale tak jak mówię, zapach się długo nie utrzymuje, więc to ratuje ten produkt, że mogę go używać, jeśli potrzebuję szybko zaczesać fryzurę i potrzebuję w ciągu dnia mocny chwyt. Tak jak dzisiaj miałem dosyć intensywny dzień, biegania dużo, deszcz padał jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę ta pomada się sprawdziła, żaden włosek nie odstawał i nic z tą fryzurą się nie działo.
Podsumowując, produkt Uppercut Deluxe Pomade jest to klasyczna pomada wodna o mocnym chwycie i średnio wysokim połysku. Nada się przede wszystkim do fryzur typu slick back, czyli zaczesane do tyłu włosy, undercut, czyli z podcięciem wysokim tutaj, tak? Side part, czyli coś ala ja mam teraz w tym momencie, chociaż ja już mam messy, rozczesany totalnie, czyli typowe, klasyczne, czesane fryzury na grzebień. Na pewno jeśli wystylizujemy odpowiednio tą fryzurę, nałożymy pomadę i nadamy włosom kierunek grzebieniem, te włosy będą trzymać cały dzień, nie zmienią kierunku i fryzura będzie prezentować się nawet po ośmiu, nawet po dziesięciu godzinach bez skazy. Proszę bardzo, Uppercut Deluxe Pomade i moim zdaniem jest to jeden z lepszych produktów od marki z Australii, od marki Uppercut. Dobrze, ja Wam za tą recenzję dzisiaj dziękuję. Oczywiście, jeśli możecie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, będzie więcej filmów, będzie więcej recenzji, będzie więcej prezentacji. Mamy bardzo dużo pomysłów, także te, te, tego będzie coraz więcej. E, no cóż, wbijajcie na Instagrama klasycznie mojego K P W, na Instagrama dla Gentlemana, na Facebooka, grupa dla dżentelmenów. No i cóż, ja Wam za dzisiaj dziękuję. Nazywam się Karol, miło mi było Was gościć na kanale dla Gentlemana. Na ten moment, na razie, cześć. Pa!